I witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Rysa i zapraszam was na nowy odcinek na moim kanale. W sumie to jest start nowej serii na tak jakby moim serwerze, ale to oczywiście nie serwer dla widzów, tylko bardziej dla mojej ekipy i tam paru osób, które jeszcze pewnie zaproszę do tego serwera. Jak na razie siedzę sam, bo Rysa nie ma gałgana w niedzielę, no nie wiem, gdzie on śpi, ale trudno. Ja już sobie zacznę. Co myślałem, ile będę czekał, tak chyba w dniu, w którym nagrywam ten odcinek, czyli niedziela, 3 listopada, no to możliwe, że jeszcze live się pojawi, ale nie wiem. Zobaczymy, wszystko jest przed nami, a jak na razie zbierajmy sobie drewno, zróbmy jakieś podstawowe itemki, bo będzie lipa. I ja już chcę mieć coś, jakąś podstawę chociaż, dobra. Dobra, ja chcę mieć już jakąś podstawę, to robimy sobie kill off. Ale brakuje mi, kurde no. Ogólnie ludziska, nie czepiajcie się, jak ja gram w Minecrafta, bo ja nie grywam prawie w ogóle. No niestety. To nie takie proste. Dobra, idziemy sobie już teraz po kamień. Tylko tak, żeby nas nie wkopać do lawy. Pomalutku. Lag serwera był. <laughs> Dobra. Lewitujące, to jeszcze lepiej. No, pierwsze zadanie Minecrafta, które mnie uczyli. Ekipa moja. Nie kop pod sobą. Najczęściej o tej zasadzie zapominam. Nie kop pod sobą, pyk pod sobą. Dobra, mamy trochę tego. Więc zróbmy sobie... Już idź się utop. Zróbmy sobie coś porządniejszego. Tak, zrobiłem mieczyk. I jeszcze będzie potrzebna siekiera. Dobra, jak na razie to nam starczy. Daj mieczyk. Jeśli jakieś tam szumy w tle będziecie słychać, no to sorry, jeszcze tego nie ogarnąłem do końca. Nie nagrywam OBS-em, bo nie działa mi przy Minecrafcie jakoś. Więc nagrałem innym programem, więc mogą być lekkie problemy, ale no cały czas będę to ulepszał. Mam nadzieję, że seria będzie się wam podobać, bo może w przyszłości myślę nad serwerem dla widzów, bo też mam taki plan. Ale to wiadomo, zobaczymy, jak seria się będzie rozwijać. Pierwsze odcinki, potem mamy spore plany z zamysłem, jak to rozbudować. No to wiadomo, to nie takie proste.
Bo nie pewnie myślicie ludziska, skąd pomysł taki serwer. A chciał, znaczy przerwy miał od Minecrafta sporo, ja miałem miesiąc, czy nawet półtora. Myślałem, a no to cóż, zagramy sobie. <laughs> Pogramy sobie trochę. No i tak wyszł pomysł na serię. Ja tak myślałem, a to serwer może to kupię i tak dalej. Serwer kupiłem, więc jest co grać. Jest gdzie grać, jest co grać i jest co robić. Mam pomysł strasznie dużo automatycznych rzeczy robić, ale to wiadomo, to jest na przyszłość. Serwer oczywiście będzie się nazywać, tak jak widzicie w tytule, Kwadrat na kwadracie, jak samo się nazywa serwer, ale nie bójcie się, na serwer i tak nie wbijecie. Ogólnie będę chciał parę osób zgarnąć na serwera, bo wiadomo, we dwójkę nie będziemy grać. W szczególności, że jeszcze ograniczyłem świat, żeby nie można było nie wiadomo tak daleko się od siebie budować, tylko żeby wszystko było widać po prostu, kto gdzie się buduje i tak dalej. Dalej to będą wyprawy, nie wyprawy, zobaczymy, jak to będzie dalej szło. Ja trochę więcej może tego kobla zbiorę. No mi się przyda zawsze. A to piecyk, a to nie piecyk. Czekam, aż on bije może. No raczej nawet pewnie nie wbije teraz, bo pewnie śpi do tej pory. Ale trudno. Miesiąc się zajmiemy robotą. Wiem, że kaleczę czasami grę, bo takie jak ziemię kopię tym mieczem, ale trudno, musicie to wybaczyć mi akurat. Nawet sobie nie musicie, on za długo gra w Minecrafta, żeby rzeczy mu wybaczać. <laughs> Ja będę, jak będzie oglądał to nagranie, to tyle o nim gadam w tym nagraniu, że chyba mnie zastrzeli, ale trudno. Ogólnie nie powiedzcie mi, czy nie, jeden lamy nie chcę. Teraz mi się świat pewnie skończy, bo gdzieś tam jest ograniczony do tej strefy. Więc spokojnie tak trochę. Nie wiem jeszcze, gdzie zbudujemy całą moją tą moją. 63 klatki jesteśmy nad ziemią, nad bedrockiem. Źle już powiedziałem. Gubię czasami słowa albo <laughs> mylę te minecraftowe słowa, ale trudno. Żarcie jakieś musimy znaleźć wreszcie, bo jest lipa, o mówię. Ograniczone jest, no i już to jest ściana, czyli ja w drugą stronę może pójdę. Ograniczone jest dlatego, że no nie chcę, żeby no, na przykład jak bije to jeszcze, mam taki zamiar, żeby biło to jeszcze parę osób, żebym każdy się nie zbudował, nie wiem, 1000 kratek od siebie, no bo bieg do kogoś czy coś, no to będzie lipa. Czyli potem z elytrą to będzie to łatwiejsze, ale teraz no tak na czystą rękę, no to słabo trochę. Dobra, ja sobie wezmę może rybki połowię. Rybki połowię mieczem, to jest chyba... Kurde, nie lubię 1.14, dlatego lipno mi się pływa strasznie czasami. Ciężko, dobra, jaskinia potem. To nie czas na jaskinię. To czas na żarełko.
Czas tutaj na jakieś żarełeczko. Nie, wilka nie będziemy bić, bo ono jest 12 widzę i nawet kilkunastu. Pomału ten piecyk się jeszcze dało robić na jakieś schronienie na noc. Schronienie na noc to nie wiem, czy... Musimy ogólnie znaleźć miejsce na... No, na naszą tak jakby bazę, domek i tak dalej. No tego trochę to będzie budowania. Krówki? Chętnie. O, pana strzały jeszcze nie siadać. Dziękuję za mięsko. Także jest, dobrze je wykorzystam. Jaskinia jest obok, więc są słabe według mnie miejsce na domek. Chociaż ja lubię wysoko, bo by to było sporo w dół, ale to gdzieś tam, tamtą stronę gdzieś budował gdzieś tu las bym wykarczował. No, dobry pomysł mam. Tutaj jakby tak zrobić domek jakiś podstawowy. Blisko do wody, tylko tu trochę ta góra ziemi mi nie przeszkadza. Tam to można jeszcze zminimalizować. Ja bym gdzieś przy wodzie sobie chętnie zrobił domek. Teraz mi głód mi spadnie na tyle, że ja tu nic nie zrobię. <laughs> Ale dobra. Jakoś biegać nie mogę. Tu jest wejście o żelazo od razu. Będzie chociaż na kilof. Ogólnie nie będę wiedział, ile nagram odcinki, więc odcinki, pierwszy odcinek może nawet nigdy nie nagrywam. Bo nagrałem, mówię, innym programem. Kilofem niszczę liście, to jeszcze lepiej. I tak nie wiem dokładnie, co ja robię, więc to musicie mi wybaczyć. No niestety wszystko zabiłem prócz tej. O. Owieczkę chętnie wezmę. Bo chętnie to sobie zrobię. To jest będzie fajne miejsce nawet. Więc może tutaj. Tam wyżej nie, no mam wodę niedaleko, dobra. Tu gdzieś zrobimy domek, tylko jeszcze nie wiem, na jakim poziomie, więc na razie zrobimy jakąś prowizorkę może w ziemi. Ziemiankę taką sobie zrobimy. Tutaj nawet. Tylko na noc, żeby nic nas nie zjadło. A domek sobie zbudujemy już na spokojnie, jak Nemes zginie. Dobra. I teraz tak, crafting postawmy już. Zróbmy ten piecyk, niech się żarcie przepala. Bo już jest straszna lipa. Na pół ten węgiel zróbmy. Tak.
No, ja chcę jedne drzwi. Niestety nic nie próbuję wejść. I zrobimy sobie jeszcze pochodnie, nawet 4, bo 4 mi wystarczą. Dobra. Chatka chatką, idziemy coś. Dobra. Tu jeszcze się przepala. To byśmy mogli też przepalić, ale to zaraz. Drzewo sobie połączmy. Możemy zrobić sobie na skrzynkę jakąś podstawową. To coś tu będziemy już chować. Takie rzeczy jak drzewo, pióra, to też nam nie jest potrzebne. To też jak na razie to się będziemy przepalać. Ale to też zaraz. Zobaczymy. No co, może tak zakończmy ten pierwszy odcinek. Więc dzięki, taki wstęp, krótki, ale wstęp. I zapraszam was już do kolejny odcinek, no i na live, które się też będą pojawiać właśnie z tego serwera, ale już z Nemezy najprędzej z nim graczem, co siemanko i do następnego.